Jesteśmy teraz z drugiej strony Placu Zamkowego, tam gdzie zatrzymano pierwszą ekipę. Tutaj mamy również przedstawicieli.
Wszystkich popsikali gazem.
Co zrobili?
Psikali gazem.
Naprawdę?
Gazem, gazowani byli. Oczywiście mamy nagrania przecież.
A dlatego przyjechało pogotowie, tak?
Tak. Paweł dostał gazem. Paweł Tanajno,
Paweł dostał gazem.
Co dostał?
który... Paweł Tanajno dostał gazem.
Co ty mówisz?
Mam tak informację. Zobacz, tam jest nasza koleżanka.
Chodź, spróbujemy się tam trochę bardziej dostać.
No to próbujcie.
Znaczy i tak nas nie przypuszczą, to jest wiadome, no. Bo już dostali takie rozkazy, że no niestety nie przypuszczą nas ze względu na to, że no dostali podwyżki panowie, no i będą wykonywali swoje obowiązki pomimo tego, że mogliby odmówić tych swoich rozkazów, no ale trudno się mówi. Ja jako były żołnierz Wojska Polskiego w momencie, kiedy widzę zagrożenie wewnętrzne, to ja bym stanął po stronie narodu polskiego, a nie po stronie rządu, który jest antypolski w danym momencie.
Co tam się wydarzyło?
Aż mi normalnie przykro, kochani, aż mi jest przykro, powiem ci szczerze, że ci ludzie w ogóle noszą mundur.
Mirek, ja tutaj na początku...
Ja bym zdjął mundur w tym momencie, ja bym zdjął mundur. To jest normalnie obraza rzeczywiście dla munduru w danym momencie.
Ale popatrz, tam ludzie leżą, co tam się, co tam?
No tak, no mówię ci, ludzie zostali zgazowani.
Żartujesz.
To nie, wcale nie żartuję. Tutaj słyszałeś przed chwileczką wypowiedź pani, że zostali zgazowani, spacyfikowani. Zobacz, co tam się dzieje. Przecież to się po prostu w głowie nie mieści.
Co wy robicie, ludzie? W czym wy bierzecie udział? Policjanci!
Wy ludzie zastanówcie się, bo niedługo rezerwa Wojska Polskiego będzie musiała rzeczywiście założyć na nowo mundury.
Przede wszystkim zostaniecie pociągnięci do odpowiedzialności za to. Nie bywała.
Patrz, co się dzieje.
Widzisz mnie? Powiesz za mnie.
Najpierw gazują, tłuką, a potem opatrują. No przecież to się w głowie nie mieści.
Mirek, masz to?
Tak, mam, oczywiście mam.
Gdzie jest dowódca tego cyrku?
Gdzie jest dowódca?
Gdzie jest dowódca twój? Gdzie jest twój dowódca, synu?
Zobaczcie, ludzie leżą na ziemi.
Gdzie jest twój dowódca?
Przepraszam, proszę nam nie zasłaniać, przeszkadzają państwo na wykonywaniu naszych czynności służbowych.
Ale bekniecie za to.
No, muszę pokazać.
Ale bekniecie za to.
Proszę podać pani imię i nazwisko, stopień służbowy oraz z jakiej komendy pani jest.
Ale bekniecie za to. To miał być dzisiaj pokojowy.
Proszę bardzo, Studio Polaków, Miroslaw Arak. Telewizja Niezależna, witam serdecznie.
Gdzie jest dowódca?
A tutaj pan, który nas filmuje.
Niech se filmuje, będzie oglądał. Wstyd i hańba panu!
No ale dzięki temu mamy z powrotem odsłonięto, co się dzieje tam z tyłu.
Imię i nazwisko pana filmującego. Imię i nazwisko.
Czyli jednak poskutkowało.
Ale będzie wstyd. Jezu.
Łamiecie ludzie wszelkie możliwe prawa w chwili obecnej. Przede wszystkim prawa człowieka. A przypominacie sobie waszą przysięgę? Mam nadzieję, że tak.
Odpowiecie za to przed sądem.
Bo ja jako były żołnierz Wojska Polskiego pamiętam.
Bierzecie udział w przestępstwie. Tak, panie policjancie? Bierzesz udział w przestępstwie. Fajnie, że wiesz. Imię i nazwisko twoje.
Praca.
Ale ja prowadzę interwencję obywatelską. Nie znasz tego prawa? No to się dowiesz. Nauczysz się na pamięć, obiecuję.
Nie było policji, to co to by było? Jakby było bezkrólewie, to co to by było? Nie wyszedłby pan na ulicę.
My nie będziemy się z wami przypychać. Nie mamy takiej potrzeby. My też pracujemy.
I odbiorą wtedy emerytury i inne rzeczy. Nie można, policjant nie powinien służyć jakiejkolwiek partii politycznej do rozbijania przeciwników politycznych.
Zobaczmy, co tam na górze się dzieje. Zbliżmy troszeczkę.
A co zrobicie panowie, jak Tanajno zostanie prezydentem? To przecież was wszystkich pozamyka. A tak może być.
Ale jakie pełne zamaskowanie. Zobacz, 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 jak tutaj pan pięknie się zamaskował. Czarne okulary założył, maseczkę, rękawiczki czarne. Nie ma żadnego imienia i nazwiska, nie wiemy, czy to rzeczywiście jest policjant.
Na pewno nie są... Nie, ja po prostu brakuje mi słów.
Nie odzywają się, proszę ja ciebie, nie wiem, jest mi naprawdę w niektórych momentach trudno rozpoznać, czy policjant jest policjantem, czy też nie. Bo to, że ma kamizelkę kuloodporną na sobie, to jeszcze nie oznacza, że jest policjantem. To, że ma mundur jakikolwiek założony, to też nie oznacza, że jest
Oni dostali gazem tam, rozumiesz?
Kto dostał
policjantem.
Tam normalnie ludzie byli zgazowani.
gazem?
No, ludzie leżą na ziemi. Leżą na ziemi, są w tej chwili opatrywani.
A myśmy tutaj mieli z dziećmi dzisiaj iść. Słuchajcie, ja po prostu...
Dlatego ja czułam, że to nie jest dobry pomysł.
Policja ochrona Kaczyńskiego pieprzona. Masakra po prostu. Ja mówię, nie ma w tym kraju już policji, jest prywatna ochrona Kaczyńskiego. Zastanawiam się, na co się, jak nazwę zmienią teraz. Była milicja, policja. Zobaczymy, co będzie dalej.
Zdrada stanu!
Będziecie się wstydzić, naprawdę.
Tak, panie policjancie, do pana mówię.
Z naszych podatków dostajecie pensję. To nie Kaczyński na was zarabia, tylko my ciężko zarabiamy.
Ja wiem, że wy wykonujecie rozkazy, ale wy macie prawo odstąpić od tych rozkazów. Przysięgaliście służyć narodowi.
500, 500 tu, 500 tam.
Myślę, że gdybyście nie byli policją, byście stali tutaj razem z nami. Ja rozumiem, macie rodziny, tak jak my wszyscy. Macie swoje żony, macie dzieci. Ale macie też chyba sumienie, mam nadzieję, serca.
Popatrz, tam człowiek leży normalnie.
Ja wiem, skasowali dzieci.
Jesteś dumny z tego, że tam człowiek leży? Zgazowany? Bierzesz w tym udział, policjancie.
Nędznej pensji dostaną lepsze zarobki.
Bez imienia. Dlaczego wy nie macie imienia i nazwiska?
Nikt ich nie będzie teraz szanował.
Widocznie.
Po co?
Gdzie są wasze naszywki z imionami? Z trupią czaszką potrafisz sobie jeden z drugim? Panishera? Przyłożyć do ramienia?
Znowu są z Punisherem?
Naszyć Panishera potraficie?
Janusz, Janusz, czy u ciebie wszystko okej?
A tu? Gdzie jest wasze bohaterstwo?
Ludzie gazem dostali.
Będzie kac moralny, panie policjancie. Będzie moralny kac.
Tutaj mamy funkcjonariuszy również w cywilu.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Proszę bardzo.
Gdzie ty jesteś?
Po której stronie byli wasi rodzice?
Gdzie ty jesteś?
Jak walczyliśmy o niepodległość? Po tej samej co teraz?
Gdzie ty jesteś?
Tam kilku reporterów.
Dlaczego robicie to swoim dzieciom, swoim rodzicom? Idźcie na L4 i pokażcie, że jesteście prawdziwymi Polakami.
Spróbujemy zbliżyć, zobaczyć, z jakiej telewizji.
Że jesteście z nami.
Nie ma już mężczyzn, droga pani.
Zobaczymy, jaką transmisję nam potem pokażą.
To nie są mężczyźni. Zniewieściałe pachołki systemu! Śmiejesz się?
Tak, śmieją, mają dobry ubaw. Bo myślą, że te maski zapewniają im anonimowość na amen.
Orzełek na mas. Jaka hipokryzja. Służysz orzełkowi?
O, dowódca? Imię i nazwisko dowódcy tutaj, tego cyrku.
Panowie,
Na L4, tak jak szli, jak były protesty, wszyscy byli na L4.
Pana proszę uważać, bo przebierańcy są ponad.
I wystarczyłoby. Już wiadomo, że to jest służba i musi są rozkazy, ale na L4 mogą iść.
Pani byście przyjęli sami razem?
I niech ją udostępni tam wiesz.
Ale czy wy rozumiecie tą sytuację? Ja jako kobieta nie potrafię tego zrozumieć, bo wy mężczyźni powinniście nas chronić. To my powinniśmy mieć od was ochronę tutaj, w tym kraju.
Pani przejdzie tam kobiet zapyta.
Słucham?
Pani przejdzie tam kobiety też stoją, pani tam zapyta.
Ale pan jest mężczyzną. Im więcej jest mężczyzn w policji niż kobiet. Zadaję panu pytanie, czy to jest rozkaz?
Komendanta raczej.
Czy pan wypełnia ten rozkaz z przyjemnością, czy raczej z obowiązkiem?
Ja się modlę, ciężko pracuję na wynagrodzenia tych panów, dlatego jest szlachta kościoła nie
A pan wypełnia ten rozkaz z przyjemnością, czy z obowiązkiem?
Ciężko, uczciwie pracuję cały dzień.
Pytam pana.
Psychika była ćwiczona. Jeśli komendant wydaje rozkaz, który nie jest zgodny z prawem, policjant ma obowiązek odmówić rozkazu.
Ma pan dzieci? Ma pan żonę?
No właśnie.
Jest pan obywatelem kraju, czy nie?
Tak mówi ustawa o policji.
Odsunie się pan ode mnie, dobrze?
Nie dotykać.
Ciekawa jestem, czy... Wiecie w ogóle, do czego ta sytuacja doprowadzi? Słuchajcie, policja jest utrzymywana z podatków, czyli z ludzi, którzy pracują. Jeżeli dłużej będzie ta sytuacja gospodarczo tak wyglądać, to i wy stracicie pracę. Chyba że prezydent wyjmie z własnej kieszeni i wam zapłaci. A może już tak robi.
Zapłaci, zapłaci. W demokratycznym państwie to policja jest pracownikiem obywateli, a nie rządu. Jesteście naszymi pracownikami.
Kochani, to jest niewiarygodne, co się po prostu dzieje. Proszę was, nie słuchajcie tych mediów głównego nurtu. Zobaczcie do internetu, zobaczcie, co się dzieje. Czas naprawdę się, słuchajcie, obudzić, bo nie żyjemy w państwie demokratycznym. Protest został zgłoszony. Ludzie pokojowo przyjechali z rodzinami, chcieli przejść.
Przedsiębiorcy, którzy w mediach jest mówione, że dostają dofinansowanie.
Zobaczcie, zobaczcie, tutaj jakieś media wychodzą. Przepraszam bardzo, z jakich mediów jesteście?
Racja, prasa, pracujemy.
Skąd? Skąd jesteście? Skąd jesteście? Ja zadałem pierwsze pytanie.
To nie jest normalne pytanie.
Jak to nie jest? Jakie media reprezentujecie?
Francuska.
I tak jest, z takimi mediami właśnie mamy do czynienia. Wstydzą się przyznać nawet skąd są. A tutaj macie niezależną telewizję Studio Polaków, ludzie.
Nie orientujesz się, czy z tamtej strony więcej ludzi jest?
Z tamtej strony w ogóle nie dopuszczają, tutaj jest troszeczkę więcej widać. Ludzie poszli pod Sejm.
Tak?
Dosyć duża grupa ludzi poszła pod Sejm. A oczywiście ganiają się z policją w jedną i w drugą stronę, nie? Także jak widzicie, jedne media wpuszczają, innych mediów nie wpuszczają.
Wspomnij pan moje słowa. Kiedy będzie na każdego z was moment, wspomnij pan moje słowa.
Ciekawe, czy to były media pana Kaczyńskiego, ze względu na to, że starałem się znaleźć jakąkolwiek plakietkę.
Każda dusza zostanie rozliczona z tego, co zrobiła tutaj na ziemi.
Co prawda była tam jakaś plakietka, ale mało widoczna, w przeciwieństwie do naszej, bo nasze plakietki są duże, po to, abyśmy byli rzeczywiście rozpoznawalni.
Każda.
Bo my nie wstydzimy się, dla jakich mediów pracujemy, w przeciwieństwie właśnie do tego, co wykonują tutaj pracę inne tutaj media, z którymi przed chwileczką miałem do czynienia. Zapytałem się tutaj dwóch panów, którzy zostali przepuszczeni właśnie przez ten kordon policyjny, z jakich mediów są, no to uśmiali się i powiedzieli z francuskich.
No wiadomo z jakich.
No nie powiedzieli absolutnie z jakich mediów. Nie było żadnego emblematu, żeby można było rzeczywiście rozpoznać, czy to TVP, czy to tvn, czy to Polsat, czy to Trwam, czy jakakolwiek jeszcze inna telewizja.
Policja.
Nie pokazali się. A może właśnie rzeczywiście też z policji byli.
No oczywiście, że tak.
Możliwe, że tak, możliwe, tak.
Panowie wiedzą, że każdy z nas, jak będzie odchodził z tej ziemi, każdego dusza będzie rozliczona. Odejdziemy stąd, zabierając to, co mamy w swoich sercach. Nie zabierzemy majątków, nie zabierzemy pamiątek, tylko to, co jest w naszym sumieniu. Bardzo mocno się zastanówcie, czy chcecie służyć tym rządom, którym służycie i to, co ma miejsce. Bo prawdziwi, uczciwi, dobrzy ludzie są teraz niszczeni. Jest prawo karmy i ono obowiązuje każdego. Nieważne, jakiej tradycji duchowej, każda mówi o tym samym. Odejdziemy stąd tylko z tym, co mamy w naszych sercach i w naszych sumieniach. Panowie, gorąco się zastanówcie nad tym, jak wrócicie do domu, czy wy chcecie brać w tym udział, czy wy chcecie wykonywać te rozkazy.
Jak milicja. Jednej partii. Państwo służycie jednej partii, jak milicja, jak milicjanci.
Powinniście się zastanowić, komu służycie, bo służycie jednej partii. Jesteście jak milicja pisowska.
Mówić.
Nie jesteście policją państwową, jesteście milicją jednej partii w tej chwili. Służycie jednej partii po prostu. Bez względu na to, jakie kto ma poglądy, wy po prostu służycie tylko jednym poglądom w tym momencie. Nie służycie tak naprawdę społeczeństwu. Jesteście milicją. Milicja pisowska po prostu. Niestety.
Zauważcie, kochani, że coraz więcej ludzi do was mówi dokładnie te same słowa. My się nie znamy. My się nie znamy.
A poza tym być może nawet się nie zgadzamy normalnie, tylko po prostu wy służycie po prostu...
My po prostu przyjechaliśmy z różnych części kraju. Zastanówcie się, co jest dla was dobre. Bo dzisiaj my, jutro wy, albo wasze rodziny. I nie będziecie w stanie ich ochronić w tym momencie.
Pamiętajcie, że policja
Zwróćcie jeszcze na to uwagę, że przygotowywane są szczepionki. Szczepionki, które będą w nas wszczepiały różnego rodzaju bakterie, wirusy, patogeny, które będą oddziaływały na nasze organizmy. My zaczniemy dopiero wtedy chorować. Im dłużej nosicie te maseczki na twarzach, tym bardziej jesteście zagrożeni na powikłania górnych dróg oddechowych. Zastanówcie się nad tym. Zastanówcie się, co jest dla was lepsze. Ochrona własnego życia i zdrowia, ochrona społeczeństwa, ochrona narodu, czy wykonywanie beznadziejnych rozkazów, które są dawane wam przez jakąś jedną osobę z góry. Bądź może nawet już nawet nie, bo może tylko i wyłącznie przez tą sztuczną inteligencję, gdzie jest wysyłany rozkaz na piśmie i wasz komendant przekazuje wam rozkaz tylko i wyłącznie z kartki. Zastanówcie się, bo do tego już w tej chwili doszło.
Jesteście państwo milicją, po prostu milicją partyjną. Milicja jednej partii. Służycie tylko jednemu człowiekowi.
W 86 roku skończyłem szkółkę w Legionowie.
Milicja Kaczyńskiego, po prostu milicja jednego dyktatora.
W najgorszych czasach. I nigdy tak nie stanąłem. 20 lat w służbie i nigdy, kurwa, przepraszam, że tak mówię, nie stanąłem. Wstyd by mi było.
Następnym razem idźcie na L4. Zastrajkujcie, macie związek zawodowy.
To nie jest kłamstwo. Ta kobieta rzeczywiście została spsikana gazem. Dlaczego najpierw psikaliście gazem, a teraz pomagacie?
Nie, to jest, po prostu to jest obraz nędzy i rozpaczy, jak Boga kocham.
Czemu dokonujecie najpierw przestępstw, a później udajecie, że pomagacie ludziom?